Od pierwszych dni po zaginięciu Iwony Wieczorek uwagę opinii publicznej zaczęły przyciągać nie tylko działania policji, ale także relacje łączące ją z osobami z najbliższego otoczenia. Spekulacje na temat zaangażowania jej przyjaciół, znajomych, a nawet członków rodziny pojawiły się niemal natychmiast, napędzane brakiem konkretnych dowodów oraz niespójnościami w relacjach. Wielu komentatorów i dziennikarzy śledczych wskazywało, że osoby, które towarzyszyły Iwonie tamtej nocy, mogły wiedzieć więcej, niż mówiły. Często podkreślano, że jej wyjście z klubu nie było zaplanowane, że między nią a towarzyszącymi jej ludźmi doszło do spięć, które skutkowały tym, że wracała samotnie, pieszo, bez pieniędzy i telefonu. Zastanawiający był fakt, że nikt z jej bliskich znajomych nie próbował skontaktować się z nią, gdy zniknęła z pola widzenia. Wielu odbierało to jako brak empatii, inni jako możliwy sygnał, że coś zostało zatajone. Szczególne emocje budziła postać jednego z kolegów Iwony, który tej nocy był wśród ostatnich osób mających z nią kontakt. Według relacji matki Iwony ten chłopak miał wcześniej składać niejednoznaczne deklaracje, był zamknięty w sobie, a jego zeznania miały się zmieniać. Co więcej, mimo że to on miał najlepiej znać trasę, którą wracała Iwona, nigdy nie został formalnie uznany za podejrzanego ani dokładnie prześwietlony. Wiele osób zastanawiało się, dlaczego jego rola została potraktowana tak pobieżnie. Podobnie niejasna była sytuacja z przyjaciółką Iwony, z którą dziewczyna miała spędzać ostatnie godziny przed zniknięciem. Jej zeznania były lakoniczne, pozbawione emocji, a czasem wręcz wycofane. Niektórzy śledczy i dziennikarze sugerowali, że mogła ona czuć się winna lub mieć wiedzę o sytuacjach, które nie zostały nigdy ujawnione. Sama matka Iwony przyznała po latach w wywiadzie, że nigdy nie czuła, by wszystkie osoby obecne tamtej nocy mówiły prawdę. Z czasem spekulacje przeniosły się także na rodzinę. Choć nie istniały żadne dowody obciążające najbliższych Iwony, pojawiały się teorie, że ktoś z rodziny mógł znać kulisy wydarzeń, które poprzedziły zaginięcie. Niektórzy wskazywali na napięcia domowe, inni mówili o możliwym konflikcie z jednym z dorosłych członków rodziny. W mediach krążyła teoria, że mogło dojść do dramatycznej kłótni, a Iwona opuściła klub w stanie wzburzenia nie tylko z powodu sytuacji towarzyskiej, ale też osobistych napięć. Pojawiły się również wątki mówiące o tym, że niektórzy znajomi mogli celowo odwracać uwagę od konkretnych faktów, by chronić siebie lub innych. W przestrzeni publicznej co jakiś czas pojawiały się anonimowe wpisy, w których sugerowano, że jedna z osób z bliskiego kręgu mogła mieć motyw. Te wpisy były najczęściej usuwane, ale ich treść krążyła wśród zainteresowanych i tylko podsycała atmosferę tajemnicy. Jednym z najbardziej zagadkowych elementów tej układanki było to, że mimo tylu wątpliwości i znaków zapytania, żadna z tych osób nie została poddana gruntownemu dochodzeniu przez policję. Z biegiem czasu coraz więcej osób zaczęło zadawać pytania nie tylko o to, co wydarzyło się tamtej nocy, ale też o to, jak zachowywały się osoby z otoczenia Iwony po jej zniknięciu.
W naturalny sposób w centrum zainteresowania znaleźli się ci, którzy byli z nią najbliżej, znajomi, z którymi spędziła wieczór, przyjaciele, z którymi utrzymywała regularny kontakt, a także członkowie rodziny, którzy znali jej codzienność najlepiej. Każdy gest, każda wypowiedź, każdy wywiad zaczęły być analizowane pod kątem szczerości, emocji, spójności i możliwego ukrywania informacji. Dziennikarze wielokrotnie wskazywali na niespójności w relacjach uczestników wydarzeń. Niektórzy z nich twierdzili, że Iwona była spokojna i zrelaksowana, inni, że przed wyjściem z klubu była wyraźnie zdenerwowana. Wersje różniły się w detalach, ale to właśnie te detale mogły mieć znaczenie. W szczególności podnoszono kwestię, dlaczego dziewczyna zdecydowała się na samotny powrót do domu, mimo że wcześniej planowała wspólną drogę z koleżanką. Czy doszło do kłótni? A może coś usłyszała lub zobaczyła, co ją zaniepokoiło? Zachowanie przyjaciółki Iwony, która według relacji miała być jedną z ostatnich osób widzących ją przed zniknięciem, budziło wątpliwości nie tylko wśród śledczych, ale i wśród bliskich Iwony. Choć dziewczyna udzieliła kilku wywiadów, to za każdym razem była bardzo powściągliwa, nie okazywała emocji i unikała szczegółów. Niektórzy interpretowali to jako objaw szoku, inni jako próbę ochrony siebie lub kogoś innego. Wielokrotnie zastanawiano się też nad motywami potencjalnego zatajenia prawdy. Czy ktoś obawiał się konsekwencji? Czy możliwe było, że osoby z otoczenia Iwony weszły w konflikt, który zakończył się tragicznie, a później postanowiono zatrzeć ślady? Teorie te były podsycane także przez zachowanie kolegów Iwony, którzy po zaginięciu zaczęli unikać dziennikarzy, odmawiali dalszych komentarzy, a niektórzy nawet całkowicie wycofali się z życia publicznego. Wielu obserwatorów sugerowało, że zachowanie takie nie jest typowe dla osób niewinnych, które pragną pomóc. Zwykle w takich sytuacjach to właśnie bliscy stają się aktywnymi uczestnikami poszukiwań, wspierają rodzinę, organizują zbiórki i publikują apele. Tymczasem znajomi Iwony zdawali się nieobecni, a niektóre ich działania lub ich brak tylko wzmagały podejrzenia. Z czasem pojawiły się też informacje, że w grupie znajomych, z którymi Iwona bawiła się tamtej nocy, dochodziło wcześniej do napięć. Relacje te nie zawsze były przyjacielskie, a w tle pojawiały się wzmianki o zazdrości, konfliktach i cichych układach. Niektórzy wskazywali na możliwy wątek uczuciowy, że ktoś mógł być zakochany, odrzucony, urażony. Policja początkowo nie przywiązywała dużej wagi do tego typu spekulacji, skupiając się raczej na hipotezie napaści przez nieznanego sprawcę. Jednak z czasem, gdy kolejne tropy prowadziły donikąd, a śledztwo utknęło w martwym punkcie, śledczy musieli wrócić do punktu wyjścia. Wówczas zaczęto ponownie analizować relacje pomiędzy osobami z otoczenia Iwony, nie tylko pod kątem ich zeznań, ale także zachowań i motywacji. Przeprowadzono ponowne rozmowy, sprawdzano alibi, konfrontowano wersje wydarzeń.
Z każdą kolejną analizą materiałów dowodowych i relacji medialnych coraz większą uwagę zaczęto przykładać do zachowania osób z kręgu Iwony w dniach i tygodniach poprzedzających jej zaginięcie. Śledczy, niezależni detektywi oraz dziennikarze śledczy skupiali się nie tylko na wieczorze, w którym dziewczyna zniknęła, ale też na tym, co działo się wcześniej, jakie były jej relacje, napięcia, tajemnice i nieporozumienia. Zarówno matka Iwony, jak i jej bliscy wielokrotnie podkreślali, że dziewczyna zmieniła się na krótko przed zniknięciem. Stała się bardziej zamyślona, mniej rozmowna, a niektóre jej decyzje wydawały się impulsywne i niespójne z jej wcześniejszymi zachowaniami. W tym kontekście ponownie powróciły podejrzenia, że w jej otoczeniu działo się coś, co mogło mieć znaczenie dla sprawy. Szczególnie często przywoływano temat rzekomych napięć z przyjaciółką, z którą tego feralnego wieczoru wybrała się do klubu. Według niektórych świadków dziewczyny miały wcześniej spór, który był utrzymywany w tajemnicy przed resztą znajomych. Niektórzy sugerowali, że mogło chodzić o chłopaka, inni, że o zazdrość czy zdradę zaufania. Choć żadna z tych wersji nie została oficjalnie potwierdzona, wystarczająco długo krążyły w przestrzeni publicznej, by wpłynąć na sposób postrzegania postaci tej koleżanki przez społeczeństwo. Tymczasem inne osoby, które znały Iwonę, przyznawały, że w ostatnich tygodniach przed zaginięciem miała ona kontakt z kimś nowym, kto nie należał do jej stałej grupy znajomych. Nie wiadomo, czy była to relacja towarzyska, zawodowa, czy osobista, ale pojawiły się domysły, że mogła ona stanowić źródło napięcia między nią a innymi osobami z otoczenia. Czy mogła być to osoba, która nie została uwzględniona w pierwszym etapie śledztwa? Czy mogło dojść do spotkania, o którym nikt nie wiedział? Tego nie wiadomo, ale fakt, że niektóre osoby z otoczenia Iwony unikały rozmów na ten temat, tylko wzmagał podejrzenia. Wielu internautów, dziennikarzy i niezależnych śledczych próbowało samodzielnie odtworzyć przebieg wydarzeń, analizując wpisy na portalach społecznościowych, zdjęcia, relacje świadków. Wśród nich pojawiały się też głosy, że niektóre znajomości Iwony mogły mieć ciemniejszy aspekt, być może była świadkiem czegoś, czego nie powinna była widzieć. Kolejnym elementem układanki było to, że nikt z jej najbliższych znajomych nie wykazał szczególnej inicjatywy w działaniach poszukiwawczych. Owszem, niektórzy pojawili się na plakatach, udzielili wywiadów, ale ich zaangażowanie szybko wygasło. Wielu obserwatorów zadawało sobie pytanie, dlaczego tak się stało? Czy powodem było zmęczenie medialnym rozgłosem? Czy może poczucie winy, ukrywana wiedza, lęk przed konfrontacją? Znane są przypadki, w których osoby zaangażowane w zaginięcie lub przestępstwo zachowują pozorny dystans, unikają aktywności medialnej, próbując nie rzucać się w oczy. Podobne mechanizmy obserwowano i tu.
Osoby z kręgu Iwony zaczęły znikać z mediów, wycofywać się z publicznych wystąpień, niektórzy zmienili numery telefonów, adresy, zerwali kontakty. Z jednej strony można to tłumaczyć. Z każdą kolejną analizą materiałów dowodowych i relacji medialnych coraz większą uwagę zaczęto przykładać do zachowania osób z kręgu Iwony w dniach i tygodniach poprzedzających jej zaginięcie. Śledczy, niezależni detektywi oraz dziennikarze śledczy skupiali się nie tylko na wieczorze, w którym dziewczyna zniknęła, ale też na tym, co działo się wcześniej, jakie były jej relacje, napięcia, tajemnice i nieporozumienia. Zarówno matka Iwony, jak i jej bliscy wielokrotnie podkreślali, że dziewczyna zmieniła się na krótko przed zniknięciem. Stała się bardziej zamyślona, mniej rozmowna, a niektóre jej decyzje wydawały się impulsywne i niespójne z jej wcześniejszymi zachowaniami. W tym kontekście ponownie powróciły podejrzenia, że w jej otoczeniu działo się coś, co mogło mieć znaczenie dla sprawy. Szczególnie często przywoływano temat rzekomych napięć z przyjaciółką, z którą tego feralnego wieczoru wybrała się do klubu. Według niektórych świadków dziewczyny miały wcześniej spór, który był utrzymywany w tajemnicy przed resztą znajomych. Niektórzy sugerowali, że mogło chodzić o chłopaka, inni, że o zazdrość czy zdradę zaufania. Choć żadna z tych wersji nie została oficjalnie potwierdzona, wystarczająco długo krążyły w przestrzeni publicznej, by wpłynąć na sposób postrzegania postaci tej koleżanki przez społeczeństwo. Tymczasem inne osoby, które znały Iwonę, przyznawały, że w ostatnich tygodniach przed zaginięciem miała ona kontakt z kimś nowym, kto nie należał do jej stałej grupy znajomych. Nie wiadomo, czy była to relacja towarzyska, zawodowa, czy osobista, ale pojawiły się domysły, że mogła ona stanowić źródło napięcia między nią a innymi osobami z otoczenia. Czy mogła być to osoba, która nie została uwzględniona w pierwszym etapie śledztwa? Czy mogło dojść do spotkania, o którym nikt nie wiedział? Tego nie wiadomo, ale fakt, że niektóre osoby z otoczenia Iwony unikały rozmów na ten temat, tylko wzmagał podejrzenia. Wielu internautów, dziennikarzy i niezależnych śledczych próbowało samodzielnie odtworzyć przebieg wydarzeń, analizując wpisy na portalach społecznościowych, zdjęcia, relacje świadków. Wśród nich pojawiały się też głosy, że niektóre znajomości Iwony mogły mieć ciemniejszy aspekt, być może była świadkiem czegoś, czego nie powinna była widzieć. Kolejnym elementem układanki było to, że nikt z jej najbliższych znajomych nie wykazał szczególnej inicjatywy w działaniach poszukiwawczych. Owszem, niektórzy pojawili się na plakatach, udzielili wywiadów, ale ich zaangażowanie szybko wygasło. Wielu obserwatorów zadawało sobie pytanie, dlaczego tak się stało?
Czy powodem było zmęczenie medialnym rozgłosem? Czy może poczucie winy, ukrywana wiedza, lęk przed konfrontacją? Znane są przypadki, w których osoby zaangażowane w zaginięcie lub przestępstwo zachowują pozorny dystans, unikają aktywności medialnej, próbując nie rzucać się w oczy. Podobne mechanizmy obserwowano i tu. Osoby z kręgu Iwony zaczęły znikać z mediów, wycofywać się z publicznych wystąpień, niektórzy zmienili numery telefonów, adresy, zerwali kontakty. Z jednej strony można to tłumaczyć presją medialną i oskarżeniami społeczeństwa, z drugiej, trudno nie zauważyć, że reakcje te były często nielogiczne i wyprzedzające jakiekolwiek formalne oskarżenia. Wśród najbardziej Po latach od zaginięcia Iwony Wieczorek, jednym z najbardziej bolesnych aspektów tej sprawy pozostaje brak odpowiedzi i ciągła niepewność dotycząca osób, które miały z nią kontakt w ostatnich godzinach przed zniknięciem. Rodzina Iwony, a zwłaszcza jej matka, wielokrotnie podkreślała, że największym cierpieniem nie jest brak ciała ani nawet brak śladów, ale poczucie, że ktoś zna prawdę i milczy. Przez te wszystkie lata przewinęło się wiele teorii, spekulacji i domysłów, ale w centrum każdej z nich pojawiali się ci sami ludzie, znajomi, przyjaciele, bliscy. Nie dlatego, że istniały twarde dowody ich winy, lecz dlatego, że ich zachowanie, milczenie i brak zaangażowania były dla wielu niezrozumiałe. W wielu sprawach zaginięć czy zbrodni to właśnie osoby z najbliższego kręgu okazują się kluczem do rozwiązania. Znają emocje, napięcia, sekrety, o których nie mówi się publicznie. W przypadku Iwony każdy z tych elementów pozostaje w cieniu, niedopowiedziany, przemilczany lub odrzucony jako nieistotny. A jednak to właśnie te nieistotne szczegóły często okazują się najważniejsze. Z czasem coraz więcej ludzi zaczęło dostrzegać, że cisza wokół niektórych osób może być bardziej wymowna niż tysiące słów. Niektórzy znajomi Iwony przez lata nie tylko nie zabierali głosu, ale wręcz unikali jakiejkolwiek aktywności związanej ze sprawą. Nie publikowali wspomnień, nie dzielili się emocjami, nie pojawiali się publicznie, jakby starali się wymazać z własnej pamięci udział w tamtej nocy. Dla wielu to właśnie to było najbardziej niepokojące, brak choćby minimalnej próby okazania troski, empatii, żalu. Co więcej, w niektórych kręgach pojawiały się pogłoski, że osoby z otoczenia Iwony próbowały zniechęcać innych do angażowania się w temat, że pojawiały się sugestie, by nie wracać do tej sprawy, bo to już przeszłość. Dla rodziny dziewczyny były to słowa nie do przyjęcia. Każdy dzień bez odpowiedzi był nowym ciosem, nowym przypomnieniem, że wciąż nie wiedzą, co się stało. Zastanawiające było też to, że żaden z dawnych znajomych nie podjął próby nawiązania kontaktu z rodziną Iwony, nawet po latach, nawet anonimowo. Czyżby rzeczywiście nikt nie miał nic do powiedzenia? Czy to możliwe, że tak wiele osób otarło się o tamtą noc i nikt nie zarejestrował niczego, co mogłoby rzucić światło na sprawę?
Wielu śledczych uważa, że ktoś musiał coś widzieć, usłyszeć, wiedzieć. Że istnieje fragment układanki, którego nikt nie chce ujawnić. Czy to ze strachu, czy z lojalności, czy może z niewłaściwego zrozumienia tego, co się wydarzyło. Sprawa Iwony Wieczorek stała się z biegiem lat symbolem tajemnicy, którą skrywa najbliższe otoczenie. Tajemnicy niewypowiedzianej, niedowiedzionej, ale ciągle obecnej. Z każdym kolejnym rokiem rośnie presja, by wrócić do podstaw, do pierwszych przesłuchań, do analizy relacji, interakcji i emocji. W dobie nowoczesnych technologii, sztucznej inteligencji i analizy behawioralnej coraz więcej specjalistów sugeruje, że prawda może być znacznie bliżej, niż się wydaje. Może wystarczy jedno słowo, jeden gest, jedno przypomnienie, które uruchomi lawinę zdarzeń. W przeszłości zdarzało się, że sprawy rozwiązywały się po wielu latach właśnie dzięki temu, że ktoś nie wytrzymał milczenia. Czy tak będzie i tym razem? Czy ktoś z bliskich Iwony w końcu zdecyduje się powiedzieć, co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy? A może będzie trzeba czekać kolejne lata, aż pojawi się technologia, która pozwoli odkryć prawdę mimo milczenia ludzi? Niezależnie od odpowiedzi jedno jest pewne, sprawa Iwony Wieczorek nie przestaje budzić emocji, a im więcej czasu mija, tym większe stają się pytania. I tym bardziej narasta poczucie, że ktoś, gdzieś, wie wszystko.